Witam Państwa w Wielki Czwartek. Krótki komunikat na temat traktatu pandemicznego WHO, którego się boimy. Miało miejsce 12-13 kwietnia, wczoraj, przedwczoraj, wysłuchanie publiczne zorganizowane przez Międzynarodowe Ciało Negocjacyjne WHO, w którym to wysłuchaniu publicznym uczestniczyły grupy interesu publicznego, różne stowarzyszenia zgłoszone do ostatniej niemal chwili, w tym kilka polskich organizacji, w tym Ordo Iuris, słynna agentura Putina, finansowana bezpośrednio z Kremla oczywiście, po to, żeby zniszczyć, właśnie nie wiem co zniszczyć, ale na pewno coś muszą zniszczyć. W tym wysłuchaniu wziął udział aktywnie z ramienia Ordo Iuris młody człowiek, którego można nazwać różnie, Michael Pelka, Michał Pełka, Michael Pelka. Wytłumaczył tam, że nie chcemy dyktatury, ale tak naprawdę to ani on, ani nikt nie wie, co w tym traktacie ma być. Następne wysłuchanie publiczne będzie 16-17 czerwca. Do tego czasu również będzie się można zgłaszać, jeżeli ktoś uważa się za reprezentację jakiejś grupy zainteresowanych, stakeholderów, interesariuszy, a wszyscy jesteśmy interesariuszami, no to może się zgłosić, też pewnie do ostatniej chwili będzie się można zgłaszać. I proponuję, żeby to zrobić. Trzeba to będzie wykonać po angielsku po prostu, no to jest jedyne ograniczenie. Na stronie WHO, którą podaję, zapowiadają, że mają być podane metody zgłoszenia swoich uwag pisemnie. No to śledźmy to i zgłaszajmy. Oczywiście to nie ma wielkiego wpływu na to, co zrobią wielcy, bo Bill Gates taką fundację, która ma się tym przygotowaniem pandemicznym, ta sama nazwa, co nazwa umowy międzynarodowej jest w nazwie tej fundacji. Bill Gates to już założył w 2000 formalnie 17 roku, zaczął to zakładać w 2015 roku. Także to sprawa jest, przygotowanie do tego przygotowania pandemicznego jest już sprawą zastarzałą. Myślę, że pomysł pandemii równolegle się, pomysł sztucznej pandemii równolegle się pychcił razem z pomysłem tego traktatu. Może po prostu, mimo że pandemia nie do końca wypaliła, to, a może właśnie dlatego trzeba czym prędzej traktat wypichcić i może wdrożyć nawet. Na razie nie ma żadnych tekstów przygotowawczych. Nie wiemy, kto miałby rządzić tą zdrowotną działalnością państw, czy tą działalnością ludzkości w ogóle całej być może. Nie wiadomo, jaki jest zakres, jaki miałby być zakres tego traktatu. Na pewno szeroki w założeniu bardzo. Wszystko, co dotyczy zdrowia, ma tam wchodzić w grę, a jak wiemy, zdrowie to wszystko, więc wszystko można tam upchnąć. W publikacjach, które wczoraj po prostu wyszukałem w wolnej godzinie i wrzuciłem na Twittera, na mojego Twittera Marcin Masny, znalazłem taki, no, dużo różnych propozycji, czym miałby się ten traktat zająć. Nie wiemy, nad którymi międzynarodowe ciało negocjacyjne pracuje. Zresztą myślę, że nie ono pracuje, tylko pracują, bo to są różni tam przysłani skądś z różnych krajów urzędnicy, może eksperci. Pracuje nad tym jakieś grono wtajemniczonych, czy w fundacji Gatesa, czy w WHO, czy tu i tu. Natomiast, albo może wyżej gdzieś po prostu na szczeblu najwyższym, na szczeblu komisji mafijnej, najwyższej tam kupoli mafijnej, czy tam, nie wiem, Sanhedrynu, Kahału, czy jak to nazwać, wszystko jedno jak. Lepiej nie używać pojęcia Sanhedryn czy Kahał, bo to sugeruje, że to jest taka jakaś wybrana część z ludzkości pod względem etnicznym czy religijnym, a jest to, i mówię to z całą powagą, absolutnie nieuprawnione roszczenie. Jeżeli jacyś Żydzi mają taką pretensję, że to oni rządzą światem, no to ja tłumaczę nie, nie oni rządzą światem. Bo niektórzy Żydzi może tam współrządzą, ale to tak dobrze nie jest. Drodzy Żydzi, nie rządzicie światem, wydaje wam się. No dobra, teraz tak, no i z tych ubiegłorocznych, tegorocznych niedyskrecji, no, oficjalnych w gruncie rzeczy wypowiedzi wynika, że miałoby powstać ciało zarządzające tą działalnością pandemiczną, to przygotowaniami, nieustannymi przygotowaniami do pandemii, kolejnych pandemii. Jak to ciało miałoby wyglądać za chwilkę? Miałyby zostać uruchomione, czy zebrane najpierw fundusze, i tutaj już rząd Bidena amerykański zgłosił się chyba z rozkoszą do finansowania tego.
Ciało, które miałoby być powołane traktatem, miałoby zarządzać tymi pieniędzmi i to niech sobie zarządzają, to na zdrowie wiadomo, że jak będą zarządzać, to rozkradną i nic groźnego nam się nie wydarzy z tego powodu. Natomiast no gorzej, gdyby jeszcze poza zarządzaniem pieniędzmi od podatników, głównie amerykańskich, mam nadzieję, może też chińskich, tutaj będzie konkurencja, no bo podatnik, prawda, daje pieniądze, to chce mieć wpływ, znaczy nie, podatnik może nie, ale ten, kto tam tym podatnikiem rządzi. A więc gdyby się zajmowali tylko pieniędzmi i rozkradaniem ich, no to pół biedy, ale boję się, że mogą mieć też inne większe ambicje, żeby w ogóle nami zarządzać. Ciało, które miałoby powstać według tych zapowiedzi jeszcze ubiegłorocznych, miałoby się nazywać Global Health Threats Board, czyli zarząd czy Rada Globalnych Zagrożeń Zdrowotnych, czy też Globalna Rada Zagrożeń Zdrowotnych. Miałby to być taki komitet ministrów finansów i zdrowia grupy G20 powiększonej, grupy G20+, z dodatkową reprezentacją, uwaga, gospodarek rozwijających się, zwłaszcza Unii Afrykańskiej, czyli te kraje afrykańskie, w których rządzą agenci globalistycznej władzy, agentura taka jak w RPA, do pewnego stopnia oczywiście tylko, czy w Etiopii, no dawni komuniści po prostu, tak? Dawni komuniści przejęci przez główny nurt rewolucji światowej. Rewolucja komunistyczna się nie udała, ale trwa rewolucja głównonurtowa. Heretycy zostali pokonani, no a żołnierze heretyków przeszli na stronę głównego nurtu religii rewolucyjnej. A więc Unia Afrykańska miałaby tam być reprezentowana, czyli jakieś wybrane pewnie kraje, inne może kraje, których nie ma w G20, no a jakie kraje są w G20? No nie jest tam, z naszych okolic jest Rosja, oczywiście są Chiny, tak, Indie, Stany Zjednoczone, jest, ale u nas tutaj blisko. Mamy Rosję, Wielką Brytanię, mamy Unię Europejską, to Polska miałaby reprezentację przez Brukselę, ale co ciekawe w G20 poza Unią Europejską są też dwa państwa członkowskie Unii Europejskiej, Niemcy i Francja. Tak więc mielibyśmy reprezentację my jako Polska unijną, ale mielibyśmy też w tej Radzie Zagrożeń Zdrowotnych reprezentację naszych przyjaciół i sojuszników Niemców i Francuzów. Ministrów finansów i zdrowia, którzy, jak wiemy, w takich krajach jak w krajach europejskich, poza może Węgrami, może są mianowani no nie tyle przez jakiś tam wybrany demokratycznie parlament, tylko przez różne ciała globalistyczne. Czyli wszystko we własnym gronie. Wszystko zostaje w globalnej, globalistycznej rodzinie.
Do tego wszystkiego w tym ciele zarządzającym mieliby się znaleźć przedstawiciele organizacji globalistycznych, czyli WHO, Banku Światowego, Międzynarodowego Funduszu Walutowego i Światowej Organizacji Handlu, która w zasadzie nie wiadomo, co ma tu do gadania, zwłaszcza że w ogóle przestała funkcjonować moim zdaniem. Znaczy zarządza tam jakimiś resztówkami dawnych porozumień handlowych, światowych. Wiadomo, że teraz świat się podzielił i wszystkie te ambicje stworzenia światowego porozumienia celnego czy handlowego spełzły już dawno na niczym, nikt na to już nie liczy. To tyle na temat. No i tak, no krótko mówiąc, nie tyle, no właśnie, bo jeszcze namawiam. No namawiam, żeby zerkać na stronę WHO i żeby zapisywać się do tych wysłuchań, do tego ostatniego wysłuchania publicznego w czerwcu, bo potem w sierpniu już nam przedstawią gotowy projekt. Przedstawią albo nie, zobaczymy. No i druga rzecz, koniecznie, zapisujmy się, badajmy, jak uczestniczyć w debacie pisemnej. Napiszemy coś po angielsku i wyślemy, ale jednocześnie dopytujmy się, nie wiem kiedy z tym ruszymy, no i kto z tym ruszy. Dopytujmy się zarówno przedstawicielstwa WHO na warszawskiej Ochocie, jak i naszego rządu, Ministerstwa Zdrowia, Ministerstwa Spraw Zagranicznych na różnych szczeblach o to, co już oni wiedzą i w jaki sposób w tym uczestniczą. No i to tak, to już tyle na ten temat. Na koniec chcę Państwu złożyć życzenia, bo się zbliża Wielkanoc, jest Wielki Czwartek. Myślę, że warto sobie przypomnieć, jak to jest z tym świętem wiosny. Najpierw było to święto odradzającej się przyrody, przynajmniej tam, gdzie przyroda zna zimę i lato. Potem w to święto obchodzone przez powstający naród żydowski w Egipcie, naród ten wyszedł z niewoli egipskiej na wolność. Ta wolność okazała się pierwotnie pustynią straszną, opisywaną później przez żydowskie pisma Starego Testamentu jako taka właśnie pełna tam szakali, wężów i skorpionów, bezwodna, nic tam do jedzenia nie było, chociaż okazało się, że jest. Z nieba spadało jedzenie, a woda jak była potrzebna, to tak Mojżesz stuknął, czy Aaron, kto pamięta, stuknął w skałę i woda wypłynęła. Czysta, dobra. Więc wolność bywa trudna, ale można sobie z nią poradzić. No i teraz chrześcijanie obchodzą też święto wolności, święto wiosny i wolności, które polega na tym, że Bóg chrześcijan stał się człowiekiem, dał się zabić, wyzwolił zamkniętych w śmierci, o czym obiecuje, że my też możemy być wyzwoleni, bo On zmartwychwstał, wyszedł ze śmierci, wziął inne ciało, lepsze ciało, które się już nigdy nie zepsuje, które może być w wielu miejscach naraz na przykład. I nam to też obiecuje, obiecując nam zarazem prawdziwą wolność, która w tym chrześcijańskim pojęciu polega na tym, że ktoś, kto jest w łączności z Bogiem po śmierci ziemskiej, naprawdę jest zjednoczony z Bogiem. Ma tę samą wolność, którą ma Bóg, czyli wolność absolutną, pełną, nie tylko wolność w sensie wolnej woli, która może działać nawet wtedy, kiedy jesteśmy, jak stoicy nas uczyli, związani w więzieniu, nie możemy się ruszać, ale wolna wola pozostaje wolna. Ale mamy tę wolność wtedy, mamy mieć tę wolność Boga, wolność absolutną, która zawsze skierowana jest ku dobru, bo na tym to polega. Takie to święto u chrześcijan, no ale oczywiście nie chcę nikomu wmuszać chrześcijańskich świąt. Życzę zatem po prostu odpoczynku, a kto ma ochotę na wolność, no to życzę nam też wolności. Do zobaczenia, jeżeli nie będzie się działo nic strasznego, a no, zapowiada się parę strasznych rzeczy, ale jeżeli nic strasznego się nie będzie działo, to do zobaczenia dopiero po świętach wielkanocnych. Kłaniam się.